Cześć! W tym odcinku opowiem Wam o produkcie powłoce ceramicznej na opony. Jest to produkt amerykański marki Optimum. Trwałość od 6 do 8 miesięcy pozwala na łatwiejsze utrzymanie opon oraz bardzo długie uzyskanie jakby świetnego wyglądu opony, czyli takiej mocnej, satynowej bądź świecącej. Wszystko zależy od tego, ile zaaplikujecie produktów. Jeżeli zaaplikujecie dwie warstwy produktu, będzie on świecący, jeżeli jedna warstwa produktu, będzie on matowy, satynowy. Przejdźmy może do tego, jak to się aplikuje, jak czyścić tę oponę, czym to będziemy robić. Wszystko zaraz Wam pokażę. Do czyszczenia opony użyjemy produktu Power Clean. W tym wypadku musi to być produkt w pełni stężony, czyli pełny koncentrat. Użyjemy pianownicy Foamera. To również amerykańska pianownica, do której można użyć również produkty o dosyć wysokim pH. Zaaplikujemy sobie. Odczekamy sobie. Opona niech sobie popracuje z produktem. Do aplikacji powłoki ceramicznej na opony użyjemy pędzelka. Do ściągnięcia nadmiaru użyjemy mikrofibry. Zaraz Wam pokażę jakiej. Oponę sobie przeszczoteczkujemy. To jest szczoteczka The Rag Company, która ma gumową jakby obudowę. Bardzo fajnie się też sprawdza do czyszczenia opon właśnie, czy do czyszczenia nawet wycieraczek gumowych. Także bardzo fajna, bardzo fajny uchwyt, bardzo wygodna i nie pozwala na to, żeby nie uszkodzić felgi podczas czyszczenia. Jak widać, produkt zaczyna już nam powolutku działać. Zobaczcie, zaczyna się to robić wszystko już powoli brązowe. Zaczniemy sobie to szczoteczkować. Także zobaczcie. Weźmiemy sobie szczoteczkę. W tym czasie sobie również możemy wyczyścić felgę. Wyciągnąłem sobie szczotkę z wiaderka, w którym jest no rinse, 15 ml na 4 litry wody i zaczynam sobie czyścić felgę. Piana niech sobie popracuje jeszcze na feldze. To również jest szczotka, to jest szczotka z Optimum. Bardzo miękki, delikatny włos, również wygodny uchwyt i samymi końcóweczkami bardzo delikatnie sobie czyszczę felgę.
Zakamarki mogę sobie pędzelkiem poprawić. Do czyszczenia felgi użyłem szczotki z Daytony, Speedmastera. Bardzo dobra szczotka, również amerykańska, wysoka jakość. Mamy już ją ponad, myślę, że około półtora roku trwała. Przede wszystkim ona jest cała powleczona gumą, więc nie ma możliwości rdziewieć. Można sobie ją wyginać. Włos bardzo trwały, bardzo elastyczny i bardzo delikatny. Użyłem pędzelka również The Rag Company. Naturalne włosie do czyszczenia zakamarków. Tutaj możecie użyć różnego rodzaju szczotki bądź produkty. Szczoteczka do opon. Tutaj nie musimy jakby za wiele szczoteczkować, gdyż sam produkt już bardzo mocno nam czyści oponę. To pomożemy ruszyć ten brud. I myślę, że możemy przystąpić do spłukiwania. Zaczynamy oponę osuszać, mamy ją czystą, wyczyszczoną. Do tego użyjemy dmuchawki Master Blastera.
Opona sucha, wyczyszczona, możemy przystąpić do aplikacji. Aplikację będziemy robić za pomocą pędzelka. Naturalne włosie. Nadmiar produktu będziemy ścierać mikrofibrą. Jest to mikrofibra z Drag Company, The Pearl. Pozamykana struktura włosia. Pokażę Wam, jak mniej więcej taka struktura wygląda. Zobaczcie sobie. Jest to jakby przeplatana nitka od początku do końca. Ona ma akurat 20% poliamidu, czyli za dużo nie będzie nam powłoki wchłaniała, bardzo ładnie będzie nam rozprowadzała produkt. Zacznijmy aplikację. Jeżeli wyjedziecie sobie powłoką na felgę, to wilgotna szmatka i ścieracie sobie po prostu nadmiar. Opona, jak widzicie, robi się niebieska, więc tego produktu jest nawet teraz za dużo, więc będziemy sobie go później, ten nadmiar, ściągać mikrofibrą, ale pędzelkiem bardzo ładnie się to wciera w oponę. Można to robić na kilka metod. Można to robić metodą natryskową, pistoletem. Musi to być pistolet niskociśnieniowy z małą dyszą 0,8 HVLP. Wówczas tutaj trzeba będzie jeszcze przejechać kawałeczek, żeby idealnie tą oponę zrobić z samego dołu, więc sobie później przejedziemy kawałeczek jeszcze i dokładnie to wcieramy w każdy fragment opony. Odkładamy, bierzemy mikrofibrę i delikatnie ścieramy nadmiar produktu. Najprościej sobie to rozwinę.
Teraz uzyskamy połysk satynowy, lekko świecący. Jeżeli będziecie chcieli, aby ten połysk był duży, znacznie mocniejszy, to wówczas aplikujemy od 30 do 60 minut. Mamy możliwość zaaplikowania produktu jeszcze raz, wówczas opona będzie świecąca, będzie połysk, będzie duży połysk. Poczekajmy do efektu ostatecznego. Dziękuję za uwagę.